Kto przychodzi z wysoka, panuje nad wszystkim, a kto z ziemi pochodzi, należy do ziemi i po ziemsku przemawia. Kto z nieba przychodzi, ten jest ponad wszystkim. Świadczy on o tym, co widział i słyszał, a świadectwa jego nikt nie przyjmuje. Kto przyjął jego świadectwo, wyraźnie potwierdził, że Bóg jest prawdomówny. Ten bowiem, kogo Bóg posłał, mówi słowa Boże, a bez miary udziela mu ducha. Ojciec miłuje Syna i wszystko oddał w jego ręce. Kto wierzy w Syna, ma życie wieczne. Kto zaś nie wierzy Synowi, nie ujrzy życia, lecz gniew Boży nad nim wisi. Oto słowo Pańskie. Na zakończenie naszych rekolekcji mamy słowa Jana Chrzciciela, które wypowiada do swoich uczniów, komentując też rozpoczynającą się działalność Pana Jezusa. I święty Jan pokazuje, że są ludzie, którzy mówią z ducha, którzy mówią słowa Boże, bo Duch im udziela tej możliwości. Ale są też i tacy, którzy mówią po ziemsku. Do ziemi należą i po ziemsku przemawiają. Mówi to w kontekście kapłanów, faryzeuszów i w kontekście swojego nauczania, nauczania Pana Jezusa. Dzisiaj też możemy patrzeć na siebie, patrzeć na to, co robimy i nazywać, że czasami to są rzeczy ziemskie, a czasami to są rzeczy z ducha. Czasami mówimy po ziemsku, a czasami mówimy z ducha. A Duch Święty jest tak naprawdę sukcesem naszej działalności duszpasterskiej, że to jest z Boga. Możemy czasem mieć takie myśli, że sukcesem działalności duszpasterskiej będzie wikary, który pięknie śpiewa, który ma kontakt z młodzieżą, który nie wiadomo co jeszcze. Ksiądz Tomek przyjdzie do parafii i wtedy wszystko będzie tryskać od razu. Takie można mieć odczucia i to jest oczywiście bardzo przydatne i potrzebne. Natomiast prawdziwym sukcesem, niezależnie od naszych darów, które mamy, jest działalność Ducha Świętego przez nas. To jest tak, jak mamy różne sklepy, różne markety, ale takim sukcesem jest IKEA.
Jest IKEA, jest ruch. To jest fenomen świata wśród marketów. Pojawiła się IKEA w Szczecinie, już nie jeżdżą do Gdańska albo do Poznania. A jest coś takiego, jest jedna IKEA w Łodzi, gdzie cała powierzchnia tych sklepów, wszystko powinno upaść i wszyscy mówią, upadłoby, gdyby nie było tam IKEA. Ona nadaje jakiś, po prostu ludzie tam gdzieś jeżdżą. Niezależnie od tego, co sobie tam możemy myśleć o filozofii i tak dalej tych sklepów, to takie coś jest. I myślę, że chodzi o to, żeby ksiądz był właśnie tak jak IKEA w świecie takim ludzkim, to w świecie duchowym, żeby ksiądz był z ducha. Żeby ksiądz mówił z ducha. Bo to jest gwarancją tego, że ludzie będą chcieli tego słuchać, będą chcieli tam pojechać, będą chcieli pójść do spowiedzi. To nie ma znaczenia, do którego księdza idziemy. Nie ma, tak mówimy ludziom, a jednak wybieramy. I wczoraj sobie wybieraliśmy. I to ma znaczenie. To my decydujemy, przyjmujemy, gdzie jest strumień łaski dla nas na ten moment, bo Duch działa nie tylko przez człowieka, ale działa w danym momencie, w danym czasie, w danej przestrzeni. On tutaj przychodzi z mocą i teraz działa. Jeżeli minę łaskę, to już nie będzie tej łaski. Po prostu będzie inna, przygotowana też dla nas. Ale ta konkretna się już skończy. I to nie jest tak, że coś się odwlecze, to nie uciecze. Jak nie dzisiaj, to jutro. Tak można o sprawach ludzkich mówić, ale w sprawach duchowych duch działa tutaj, działa teraz. No, święty Józef, którego budzi anioł w nocy i uciekaj do Egiptu, to się odwlecze, to nie uciecze. Kościół ma swoje tempo, rozważę, pomyślę i zobaczymy. No, to nie jest łaska tej nocy. Nie tak ją interpretuje święty Józef, tylko robi z pośpiechem pewne rzeczy. Podobnie Maryja z pośpiechem idzie do Elżbiety. Trzeba umieć działać wolno i działać z pośpiechem. Tak i tak. W zależności od tego, do czego Bóg nas zaprasza, do czego Duch Święty posyła w tym momencie, jak inspiruje. Bo jest łaska chwili, którą trzeba wziąć. Można, oczywiście ona może przejść i koniec.
Do tego, żeby za tymi natchnieniami, które się pojawiają w nas, każdy z nas ma natchnienia. Tylko albo je ignorujemy, albo mamy wątpliwości co do nich, albo je podejmujemy. Iść za natchnieniami, a pójście za natchnieniem bardzo często jest ryzykowne, że nie wiemy, czym to się skończy. I to wymaga olbrzymiego zaufania Duchowi Świętemu, że jak za nim pójdę, to będzie ten duchowy sukces. Duchowy sukces, że ludzie będą szli do Jezusa. Tak będzie, jak pójdę za Duchem Świętym. Chociaż wydaje nam się, że w tym miejscu, no przecież tutaj jest ugór, tutaj... I znowu się odniosę do tego, co jest świeckie. Jak budują Ikeę, nie patrzą, co jest dookoła. Po prostu mają to w nosie. To nie ma znaczenia. Ona po prostu tutaj będzie i tu się zrobi ruch i będą ludzie. Jest coś takiego. My dzisiaj niestety nieliczni mogą tak myśleć o Kościele. Raczej jest myślenie, będzie pusty Kościół w tym miejscu. Tutaj ludzie nie przyjdą, bo no, do Ikei przyjdą, tu nie. Przyjdą tylko tam, gdzie jest duch, tam, gdzie jest z łaski jakieś miejsce. Mamy na pustkowiach cudowne miejsca i ludzie przyjeżdżają. Miejsce wybrane przez Pana. Miejsce, do którego przychodzą, bo Bóg je wybrał. Ono jest z ducha. I to zasłuchanie w Ducha Świętego jest nam potrzebne. To niestety nie funkcjonuje to w ten sposób, że możemy sobie markę zrobić w Kościele i koniec, tylko Duch wieje i trzeba za nim iść. Tam, gdzie wieje, tam, gdzie nas zatrzymuje, tam coś robić i idziemy dalej. Tam mówić, idziemy dalej. Denerwuje niektórych trochę churching, chociaż internet i pandemia to zupełnie rozwaliła na zasadzie, że już pojawił się nie tylko churching taki w realu, tylko churching jeszcze internetowy. To już w ogóle przebiło wszelkie jakieś zależności, że sobie ludzie wybierali, co chcieli. Ale pójść za czymś takim, że jest smak ludu, że oni wybierają tę kuchnię, ten smak. My też sobie wybieramy.
Tylko że my to niby mamy prawo, bo pojedziemy sobie czy to na takie rekolekcje, czy pojedziemy sobie, bo akurat tam ten ksiądz jest, którego lubimy, ale potem mówimy, wy nie powinniście wybierać do ludzi. A oni idą tam, gdzie mają smak. Tam, tak jak wybieramy kuchnię, ale ktoś powie, no przecież Pan Jezus jest ten sam i nie chodzi o smak, no ale jednak chodzi o karmienie duszy. Że poza obecnością Jezusa jest też jeszcze karmienie duszy i to sobie gdzieś ludzie wybierają. Tak jak tak sobie teraz myślę, tak może nie przemyślałem tego do końca wcześniej, ale tak, taką marką Ikeą świecką, to taką markę sobie robią Dominikanie. Po prostu. Biorą kościół i ten kościół staje się pełny. W Łodzi wzięli kościół, który jest pusty, w centrum miasta, gdzie jest pełno kościołów dookoła i dalej mają pełny kościół. I mają grupy, zespoły, wszystko po kolei. Co to rok im był potrzebny, nawet nie cały, żeby wszystko hulało i to mocno. I mają jakąś markę, ale ta marka nie jest związana z tym, że jest etykietka, tylko że jest jakiś rodzaj karmienia. Tę kuchnię ludzie znają, znają z internetu, znają z tego, że gdzieś byli w innym mieście, poznali ten rodzaj kuchni i ona jest na tym samym poziomie powielana, dawana. Tak jak ludzie jadą do Paryża i idą do McDonalda, bo znają tę kuchnię i się czują bezpiecznie. I to jest, porównuję te świeckie sprawy, które rozumiemy z Duchem Świętym, dlatego że Duch Święty jest tym, który karmi mocą Bożą. Słowo, jak mówi święty Jan Chrzciciel, słowo z mocą, Słowo Boże, które wnika, przemienia i w świecie duchowym jest tak jeszcze większa moc karmienia, niż sobie upatrujemy w świecie ludzkim. Potrzebujemy na to się otwierać. Nie chwycimy Ducha Świętego, jak Maria Magdalena Pana Jezusa Zmartwychwstałego chciała chwycić za nogi i już teraz ci nie puszczę. Nie chwycimy tak Ducha Świętego. To jest ciągła nasza modlitwa, codzienna modlitwa i ciągłe zgadzanie się: Panie, poprowadź mnie w nieznane. Poprowadź mnie być może tam, gdzie nie chcę, ale chcę być w Twoim duchu. Nie po ludzku bezpiecznie, tylko chcę chodzić po wodzie. A chodzenie po wodzie wiąże się z tym, że kto to robi, ten też tonie.
Nie ma innej możliwości. Chodzenie po wodzie, chodzenie w Duchu Świętym wiąże się z tym, że będziemy mieli nieprzyjaciół, że będziemy oskarżani, że będziemy tonąć i ludzie będą, i będzie trzeba wołać: Panie, ratuj. A inni będą się śmiać. Tak jak z Piotra tonącego. Pozostali w łodzi, patrzyli i nawet nikt nie spróbował nogi wyciągnąć na wodę, tylko patrzyli. Ma co chciał. I tyle. Więc mogą, jeżeli pójdziemy za Duchem Świętym, to jest to. I albo się na to zgodzimy, albo powiemy, ja nie wychodzę. Ja wolę zostać, tu jest bezpiecznie, tu jest grunt, tutaj nie będę raczej tonął. Tu jest Kościół, tu jest łódź i tego się trzymajmy. A jednak Bóg pobudza nasze serca. Wyjdź, wyjdź, zrób ten krok, na który nieraz powiemy, że nie mam siły, ochoty, a innym razem okaże się, że powiemy: tak, Panie, chcę. Chcę iść w to nieznane, w to więcej i tak mnie poprowadź. Że niech to będzie jakaś puenta tych rekolekcji. Nie wiem, czy może być ksiądz jak Ikea, ale ksiądz w Duchu Świętym na pewno. Niech to będzie taką klamrą zamykającą nasze rozważania. Amen.